Bardzo Wam dziękuję za dotychczasowe komentarze, za polubienia i za subskrypcje. Oczywiście jest to wciąż aktualne, w związku z tym dalej Was proszę o zostawienie subika, <laughs> komentarz, link, również rozpowszechnianie tego kanału po znajomych. W ogóle przejeżdżam teraz przez Austrię i to są takie wspaniałe, w ogóle monumentalne, wielkie, olbrzymie, totalne góry, które wyglądają z mojego poziomu, z poziomu tej jazdy autostradą fantastycznie, ale to są takie góry, gdzie <laughs> nie chciałabym tutaj mieszkać. Ja w ogóle nie za bardzo lubię chodzić po górach. No dobra, nie ukrywam, jestem trochę leniwa. Na pewno nie jestem typem sportsmenki, w ogóle energia tu mi daje, biegam i tak dalej. Nie, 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 nie zupełnie. No, ja jestem taka trochę leniuszkiem takim, no, życiowym. No i no, nic na to nie poradzę, no. Także jakbym miała mieć Tindera, to nie pisałabym tam, że jeżdżę na nartach, pływam, zjeżdżam gdzieś tam, skaczę na koniach i w ogóle codziennie coś robię. Tak jak słyszałam, że bardzo dużo osób ma, no to byłoby to małe oszustwo, gdybym tak robiła i gdybym tak napisała. O, ale góra. Szkoda, że nie mogę tak przenieść kamery, żeby od razu wam ją pokazać. Wjeżdżam do tunelu. Ble, w ogóle nawet nie macie pojęcia, jak jest brzydko. Znaczy, dobra, możecie mieć pojęcie, bo jesteście teraz w Polsce, a ja jadę właśnie z południa na północ i z każdym kilometrem jest gorzej. Z każdym. Po prostu teraz jadę w deszczu. W Austrii. Piękne góry, szare niebo z szaro-czarnymi, szarymi, okropnymi chmurami. Uff, jak ja to zniosę. No i jadę teraz na północ. I dzisiaj muszę przejechać gdzieś koło 1000 kilometrów, bo jest tak zimno i okropnie, że wolę chyba jechać niż spać gdzieś po drodze. Bo zmarzłabym, a ja bym zmarzła, Iska by zmarzła. Iska była u fryzjera w Czarnogórze i ma fajne, króciutkie włoski, specjalnie takie przycięte na błoto z północy i deszcze, ale no, ale bez przesady, no spać na dworze, a po prostu ten to zupełnie różne rzeczy są i no i nie chciałabym jej tego robić, żeby po prostu nie przespała nocy całej. Albo żeby musiała spać ze mną i byśmy się dwie nie wyspały wtedy. Także postaram się przejechać cały odcinek do Niemiec dzisiaj do nocy.
No i generalnie rzecz biorąc, muszę przetrzymać troszeczkę w Niemczech. Będę tutaj w Niemczech, będę jakieś, nie wiem, no 2 tygodnie. Później jadę do Polski na parę dni i w tej Polsce muszę się przepakować i wyjeżdżam dalej. Tylko już nie będę jechała samochodem, bo muszę jakoś przezimować i to było bardzo skomplikowane wszystko, co tu zrobić, żeby przeżyć zimę, nie śpiąc w samochodzie, bo trochę się tego boję. Bałam się wyjazdu samej do Turcji albo gdzieś tam ci wszyscy, co nocują w samochodach, tylko że Boże, w większych samochodach, wiecie o co chodzi. Tutaj jak będzie deszcz czy coś, to co ja zrobię, taka bitulka? Boże, ja cały czas jadę na trójce. Jak to się mogło wydarzyć? Tak coś czułam, że coś tutaj jest nie tak. Po prostu zagadałam się z wami. No i po prostu uznałam, że muszę jakoś przezimować, więc nie będę po prostu spała w samochodzie. I dopiero od wiosny z powrotem ruszam w podróż. No a teraz jest, mogłabym zostać troszeczkę dłużej, jeszcze może miesiąc gdzieś w okolicach Grecji i tak dalej, ale praca mnie wezwała i rodzice mnie poprosili, żebym została z ich psem, bo wyjeżdżają teraz też na urlop. W związku z tym uznałam, że przyjadę, zostanę z psem i rodziców. No i później jeszcze sobie gdzieś pojadę, ale to jest tajemnica i zobaczycie później dalej, gdzie wyjeżdżam. No i jakoś tam sobie poradzę w tej, mam nadzieję, zimą. Także nie będzie to już jazda samochodem. Będą to filmy stacjonarne, w sensie nie stacjonarne, bo będę też jeździć, ale nie będą to takie, że będę spała w samochodzie. Przynajmniej nie tą zimą. Nie tej zimy. Chyba, nie? Nie tej zimy.